Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z G cztery Skins. Dzisiaj mamy budżet osiemdziesiąt sześć złotych. Zobaczymy, czy klątwa dalej działa. Może już się z niej wygrzebaliśmy. Otwórzmy sobie Toxic Zone'a na przepowiednie jednego. Być może to jest dobry znak. Tak wypadło. Idziemy na bitwy, dołączmy sobie do jakiejś może... Nie, średnie są. Dobra. No zmontujmy tak, jakiegoś takiego szybkiego klasyczka za szesnastkę na trzech. Dalej kliknij się. Miejmy nadzieję, że przynajmniej dzisiaj wyjdziemy z jakimś profitem. Bo jak nie, to będę trochę zawiedziony. No i zobaczmy. Z P P Bizonka daje na mnie najgorzej, cztery złote. Tutaj szósteczka dla nas, więc fajnie. No Zumpa już trochę gorzej, tu się kolega odkuwa trochę. Czy M P siedem nam to udupi? Oczywiście, że M P siedem nam to udupi. Moje serce. No dobra, <laughs> idziemy dalej. Eee. No nie no, no nikt nie robi żadnych fajnych batelek. No teraz może spróbujemy sobie Lucky Puncha i Biścika. Taką za dwie dyszki na dwóch. Mam nadzieję, że Biścik fajnie zarzuci. Albo nawet Lucky Punchik może fajnego dropka zarzucić. Taką frontside Misty to bym se przygarnął, no nie będę kłamał. Niestety z Lucky Punch... Aha, on dostaje osiem złotych. No, ciekawostka. To dostał w Factory New. Okej. To może otwórzmy sobie jeszcze jedną przepowiednię. E, nie tutaj. To tutaj. Jeszcze jednego Toxic Zone'a. Tyk, pominiemy od razu. Flashback za ósemkę, fajnie. Może tak... Zagrajmy teraz trochę spokojnie. O, tu sobie zobaczymy. Swipe i P dwa tysiące.
Ze swipe'a nam leci Elite Buildzik, fajnie. To czy P dwa tysiące tego nie zepsuje? Zepsuło. Heh. No dobra. My znowu wszystkie bitwy przegramy. O, tutaj, fajna, w końcu. Ktoś coś dobrego zmontował. Uspik i biścik. Zobaczymy, no dawaj, zarzuć czymś. No musimy przecież jakąś bitwę wygrać. O Jezus. Okej. Kolejną przegrywamy. Tutaj nawet chyba zwrotki nie ma. No, nieźle. I oczywiście bocik znowu wygrywa. Zmontujmy Olina. Do jakiego tego Olinka zmontować? Bucket of Tara. Może tak rozgrzewkowo mu damy. Tu mamy trójkę. No dobra, takie coś. Przerzućmy dobra. No i na trzy. No i zobaczymy. Niech nam coś da, błagam, przegraliśmy wszystkie bitwy. Błagam, niech Bucket of Tar czymś dobrym nam zarzuci za stówkę. Bo nawet nie za stówkę, no. Bylebyśmy to wygrali. Umpik za szesnaście złotych od razu dla nas. Bardzo fajnie. Z P P Bizonka. No, trzy złote. O, siedem nawet, więc bardzo fajnie. P dwa tysiące tu chyba gorzej. I Bucket of Tar, błagam, zarzuć czymś fajnym dla nas. Slejcik. Wygraliśmy to raczej, więc fajnie, odkuliśmy się. Odkuliśmy cały budżet. Okej. W końcu jakaś wygrana. No dobra. Dobrze, że dało w końcu. Sprzedajmy sobie to wszystko. Mm, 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 mm. Nie no. Panowie. Dobra, dobra, idziemy montować dalej bitwę. Montujmy może teraz... Tak w jedną skrzynkę sobie wlecimy. E, w jednego Garden Party na trzech. Garden Party fajnie potrafi zarzucić. Więc miejmy nadzieję, że nam zarzuci. Patrzmy, dawaj, dawaj, dawaj jakiegoś fajnego dropa. Jak już jesteśmy w gazie, to teraz wierzę, wierzę, że coś da. Nie dało. Daliśmy dwa złote. Oczywiście najgorzej. No dobra. <laughs> No dobra, wejdźmy se to, se w to. Nie wejdziemy se w to. To jest zadyszkę, El Cheapo. No dobra, wejdźmy w to. Zaufajmy. O, gifcik zarzuca nam. No, no. I El Cheapo. Bardzo fajnie, dwadzieścia pięć złotych dla nas. Z czterdzieści pięć, ok. No dobra. Czytajmy sobie to. Mamy stówkę. Więc całkiem, całkiem. A w tego opportunity nie będziemy wchodzić może. Nie wiem czemu, ale to wydaje mi się, że nie pokazuje mi tych bitw większość. No tak. Nie wiem czemu. Coś się strona chyba psuje. Teraz montujmy sobie jakąś taką batelkę tanich skrzynek. Dalej podobają mi się te skrzynki, dlatego je otwieram. Restricteda, no i jednego morka. O, takie coś na dwóch. Nie, gdzie tam na trzech. Bo jak ma dać, to da. Pepe Bizon. Uff. No, tragicznie nam dał, ale jest to do odkucia dalej. Te dwa tysiące znowu tragicznie dał. Umpik. No, powiem tak. Nie widzę tego za kolorowo. O, jeszcze Wingman. Wingshot, sorry. I Morczuś, Morczuś ma to szansę uratować. I uratował, dostajemy Wołga za czterdzieści trzy złote. Bajecznie. osiem dysz. Stówka prawie stąd jest. Uwielbiam tą skrzynkę, po prostu ją uwielbiam. Morczuś tak potrafi fajnymi dropami zarzucić. Mamy sto siedemdziesiąt siedem złotych. Więc możemy się coś teraz pobawić. Może coś, do czegoś sobie tym razem dołączymy. New Era, Miniuwa na trzech. Może ryzykujemy w to sześć dysz. No, poszła. Niestety. Dobra, dołączmy sobie do tej New Ery. Miniuwy, tak. Dołączymy sobie do tego. Czy ty zaprosisz boty, czy tak będziesz to kisił? No dawaj, zarzuć. No nie bądź taki. Te boty może i czasami skupią. O, bardzo ładnie. Miejmy nadzieję, że da. Jesteśmy w gazie.
Zobaczmy. Co Miniowa nam zarzuci. No okej, no nie najgorzej. Aczkolwiek no to jest minus. I New Era rzuca nam najgorzej. Obydwoje dostaje po trzy dyszki, Arnold nas opierdolił na pieniądze. No dobra, no... Zmontujemy sobie ostatnią batelkę, mi się wydaje, na dzisiaj. Zarzućmy jakiegoś bęgerka za pięć dyszek. Zróbmy sobie tak. No Morczuś, no Morczuś to jest piękny i cudowny człowiek. U S P, Glock, Piścik, Bucket of Tar. No i coś jeszcze za piątkę zmieścimy. No, taką M P siedem. O, takie coś sobie zmontujmy. Na dwóch. Ostatnia batla na dzisiaj. Miejmy nadzieję, że ładnie da. Dołączył do nas jakiś ziomek. No i zobaczmy. Zobaczmy, co tu dzisiaj nam zarzuci w ostatniej batli. No tutaj daje nam gówno. Dla niego szóstkę. Czy Morczuś znowu czymś fajnym zarzuci? Niestety nie tym razem. Uspik. Korteksik dla nas, więc fajnie już wychodzimy na prowadzenie. Gloczek, no Gloczek skromnie dał. Piścik. Rzuca. No, dla nas głównym, ale Bucket of Tar. Oj, nie wiem, czy to odkuj. O, za sześćdziesiąt złotych. O kurwa. Ty, no bardzo fajnie. Bardzo fajny profit z tej batelki. Kałaszek nas uratował. Więc bardzo fajnie. Wyszliśmy na fajny profit w tym odcinku, sto dwadzieścia złotych, więc mi się to podoba. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się w następnym.